I Chrystus daje życie.
Ja nagrywam aniołów i książęta w naszym Ojcu jedynym Królu Chrystusie Immanuelu. Bóg z nami. Immanuel.
Proszę mnie nie nagrywać, proszę. Także przyjdź królestwo, przyjdź Polsce, to sam Chrystus poszedł do nieba.
Ojciec widzi wszystko, kochany.
No dobrze, a na ziemi teraz pszenica, chleb oddzieleni. Tu jesteście pszenicą, aniołami, księżniczkami.
Bóg żywy, nic nie ma do ukrycia, tak samo ja też.
Yy, tylko do Słowa Bożego.
Ja też mam rodzinę, e, trójkę dzieci, trzech e, synów, królową żonę, kochaną.
W Holandii. Po to, że mamy wam głosić prawdę za darmo, bo to jest czas końca kłamstwa, końca świata nigdy nie będzie, prawda jest nieśmiertelna. Z was. Błogosławimy.
Błogosławimy aniołki, książęta.
Mateusz dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, o was pisze Słowo Boże.
Miłego dnia. Pa, kochani. Hej.
Słowa Bożego.
Ju.
To oni nie mają żadnej władzy.
Mogą posądzić was, was do, so, do sądu. Mają władzę, mają.
Nie, ale sądy się boją, bo sądy są bezprawne.
Na ziemi nikt nie ma władzy.
To, to, jest, to jest karane.
Sądy zostały sądzone przez was.
To, są, to jest karane.
Rozumiecie?
Macie swoją wiarę, ale mieszkamy tu w Polsce.
My mamy, ale my mamy prawo Boże i prawo Boże jest nad tym przepisami bezprawia.
W tej chwili ja się nie zgadzam, a, a czemu na przykład yy, yy, mnie Zbyszek nagrywa? Ja mówiłeś, że mnie nagrywasz?
Może wziąć młotek i może wziąć młotek
No.
O, widzisz, ja nie,
i rozbić to.
Ale Bóg wszystko.
ja nie zgodziłem się.
Dobrze, nie nagrywam.